Witam Państwa serdecznie na drugim z cyklu webinarów dotyczących funkcjonalności platformy Bimsync norweskiej firmy Catenda. Dzisiaj opowiem Państwu o integracji Bimsync z Solibri, czyli popularnym programem wykorzystywanym m.in. do kontroli jakości modeli BIM. Nazywam się Karol Argasiński, jestem architektem, a moją pasją są nowe technologie wykorzystywane w budownictwie. Szczególnie interesują mnie zagadnienia związane ze skanowaniem 3D i chmurami punktów, no i BIM. Od niedawna współpracuję z firmą Multibim, w której zajmuję się szkoleniami i wdrożeniami narzędzi BIM. Począwszy od tak zwanych BIM Authoring, czyli programów służących do tworzenia modeli BIM, poprzez narzędzia do analizy kontroli jakości modeli, skończywszy na programach wspierających komunikację i współpracę, w szczególności w środowisku OpenBIM. Naszą misją Multibim jest budowanie wartości biznesowej poprzez wdrażanie starannie dobranych i sprawdzonych w praktyce narzędzi, pozwalających zoptymalizować przepływ pracy oraz koszty oprogramowania. Ważne jest dla nas także podejście OpenBIM, czyli otwarta współpraca oparta o wymianę danych za pośrednictwem standardów Building Smart. Organizacje te współtworzymy w Polsce jako jej członkowie. Otwarte standardy Building Smart, np. IFC i BCF, zapewniają interoperacyjność w procesie BIM, niezależnie od stosowanego oprogramowania. Jednym z programów w portfolio Multibim jest właśnie Bimsync, stworzony przez norweską firmę Catenda. Jest to platforma online, której funkcjonalność oparta jest o otwarte standardy, czyli IFC do wymiany modeli i BCF do zarządzania przepływem komunikacji. Bimsync stosowany jest na wszystkich fazach projektu procesu budowlano-inwestycyjnego i przeznaczony jest dla szerokiego grona użytkowników. Jest to platforma online, której funkcjonalność oparta jest o otwarte standardy. IFC do wymiany modeli i BCF do zarządzania przepływem komunikacji. Bimsync stosowany jest na wszystkich fazach procesu budowlano-inwestycyjnego i przeznaczony jest dla szerokiego grona użytkowników. Jest to platforma, która służy przede wszystkim ocenie merytorycznej projektu i wymianie uwag pomiędzy przedstawicielami strony zamawiającej, czyli klientami, a wykonawcami, czyli projektantami, generalnymi wykonawcami, konsultantami, dostawcami materiałów i innymi. Naszymi klientami są takie firmy jak Egis, Bouygues Immobilier, Kajima, Vinci czy Prologis. Platforma stosowana jest również na etapie eksploatacji, podczas którego zagregowane w trakcie trwania etapów projektowania i realizacji dane są w zorganizowanej postaci jako dokumentacja i modele BIM i to właśnie one są źródłem wszelkich informacji o obiekcie. Prezentując Bimsync, spotykam się często z pytaniami, czy platforma pozwala na wykonywanie analiz modelu, takich jak choćby wykrywanie kolizji. Odpowiedź brzmi nie, jednak nie należy tego traktować jako słabość platformy.
Istnieją programy, które są wyspecjalizowane w analizie modeli i właśnie one powinny być do tego wykorzystywane. Rolą Bimsync jest natomiast wspieranie komunikacji pomiędzy wszystkimi uczestnikami projektu, niezależnie od tego, czy tworzą modele, czy je analizują, czy też tylko eksplorują, odnajdując błędy merytoryczne. Dlatego też ważna jest integracja platformy z innymi narzędziami BIM, takimi jak choćby Solibri, czy może Navisworks, o którym opowiemy na kolejnym webinarium. Chciałbym pokrótce opowiedzieć o naszym ekosystemie Bimsync. Oprogramowanie jest platformą otwartą i co najważniejsze, posiada ono otwarte API. Oznacza to, że wszystkie aplikacje, które łączą się z Bimsync, tworzą tak naprawdę różne integracje. Na ekranie mogą Państwo zobaczyć nasz ekosystem, a w nim takie aplikacje jak Archicad, DDS-CAD, SharePoint, nawet Slack, Dropbox, czyli jak widzą Państwo, przekrój aplikacji jest bardzo różny. Przykładem tutaj jest aplikacja V-Rex, która tak naprawdę pozwala oglądać nasze modele IFC i BCF w środowiskach VR. Mamy także wtyczkę do Revita, którą mieliśmy okazję Państwu prezentować na poprzednim webinarium internetowym kilka tygodni temu. Dodatkowo chciałbym zachęcić do odwiedzenia kanału YouTube Catendy, gdzie mogą Państwo znaleźć wiele samouczków dotyczących wielu różnych funkcji samego oprogramowania Bimsync i możliwości synchronizacji pomiędzy innymi aplikacjami. A aplikacja, o której właśnie dzisiaj mowa, to Solibri. Pokażę Państwu, jak szybciej rozwiązywać problemy projektowe w Solibri właśnie dzięki Bimsync. Zapraszam. Przejdę od razu do Bimsync. Projekt widoczny na ekranie będzie tłem naszych działań podczas dzisiejszego webinarium. Dla tych z Państwa, którzy nie są zaznajomieni z Bimsync, jesteśmy na ekranie początkowym, tak zwanym pulpicie platformy. Możemy tutaj zobaczyć kilka statystyk dotyczących zgłoszeń, czyli issues w naszym projekcie, ostatnio zaktualizowane, i możemy też zobaczyć wszystkie dostępne modele oraz członków zespołu. Główną cechą Bimsync jest przeglądarka 3D właśnie z naszymi modelami, które są plikami w otwartym standardzie BIM, czyli dla modeli są to pliki IFC i na potrzeby komunikacji są oczywiście pliki BCF.
Mogę oczywiście otworzyć przeglądarkę 3D. Działa również na urządzeniach mobilnych. Tutaj mamy zakładkę uwag, gdzie mamy wszystkie dane dotyczące właśnie problemów. Możemy je przeglądać, synchronizują się w całym modelu w czasie rzeczywistym, więc są one dostępne dla każdego w projekcie. Oczywiście mamy też dostępną zakładkę dokumentów, w której można zaploadować swoją całą dokumentację projektową połączoną w plikach PDF. Można też wykorzystywać narzędzie do zaznaczania, opisywania, czyli możemy też tworzyć tutaj, co pozwoli nam na zgłoszenie kolejnych uwag, co daje nam możliwość prowadzenia ciągłej komunikacji, wykorzystując nie tylko modele IFC, ale również właśnie te pliki PDF. Czyli Bimsync tak naprawdę umożliwia kompletną komunikację. Dzięki Bimsync cała komunikacja odbywa się w jednym miejscu na platformie, więc tak naprawdę nie mamy do czynienia z e-mailami wysyłanymi pomiędzy uczestnikami procesu projektowego. Znika też problem wysyłania BCF-ów poza platformą bez naszej wiedzy. Tworzy się tak zwany single source of truth, czyli jedyne miejsce do komunikacji pomiędzy branżami i innymi uczestnikami w całym cyklu trwania życia projektu. I właśnie tym miejscem jest Bimsync. Czyli cała komunikacja odbywa się tutaj. Wszystkie dokumenty są przesyłane w jednym miejscu oraz wszystkie modele branż. Teraz przechodząc do Workflows Solibri, zacznę od stworzenia uwagi w BIMSyncu. Oczywiście można w widoku 3D tworzyć różne płaszczyzny docinania swojego modelu, aby łatwiej znaleźć to, czego aktualnie szukamy. Ułatwia to bardzo sprawdzanie danych. Pozwala nam to na bardzo szybki sposób wizualizowania problemów na ekranie. Tutaj mam element instalacji, który wchodzi w kratownicę. Teraz, mając zaznaczone już elementy, mogę przejść do wypełniania mojej uwagi, zaczynając od nazwy. Możemy określić typ uwagi, możemy też wprowadzić opis tej uwagi. Mamy możliwość wprowadzenia różnych statusów uwag. Następnie możemy określić typ oraz kto zgłasza taką uwagę. Możemy też wybrać, do kogo ta uwaga jest skierowana.
w tym wypadku do instalatora. Określamy następnie datę oraz tak naprawdę kamień milowy, czyli wybierając odpowiedni dzień z kalendarza. Kamienie milowe są najczęściej określonymi fazami w projekcie na platformie. Moją ulubioną funkcją jest dodawanie tagów. Jest ona bardzo pomocna, bo dzięki nim możemy w bardzo szybki sposób odnajdywać odpowiednie grupy czy też pojedyncze zgłoszenia. Teraz możemy zaktualizować naszą uwagę o aktualną grafikę. Mamy też od razu, jak widać, w bardzo szybki sposób, bardzo wizualny sposób możliwość zrobienia tego. I od razu dostajemy informację też, jaka jest ilość zaznaczonych elementów w naszej uwadze. No i teraz wpisując na koniec komentarz lub też nie, możemy wysłać naszą uwagę i tutaj od razu widzimy zgłoszenie w panelu. I klikając w ten nowo wygenerowany przez nas obrazek, instalator może od razu przenieść się do opisanej uwagi. Uważam, że jest to bardzo przydatna funkcja. Teraz przenieśmy się do części związanej z Solibri. Pierwsze, co chciałbym zrobić, to wejść do panelu uwag i tam po prawej stronie, klikając w Exchange Issues, chciałbym połączyć się z moim klientem BCF, w tym wypadku Solibri. Kopiując link, jestem w stanie połączyć się bezpośrednio z danym projektem, co jest bardzo szybką opcją. I już w samym Solibri mamy zakładkę, która się nazywa BCF Live Connector. Pojawiła się ona w listopadzie poprzedniego roku i dzięki temu możemy się połączyć na żywo z naszą platformą, żeby w prosty i szybki sposób móc wymieniać nasze uwagi w Solibri. Więc żeby połączyć się z BIMSynciem, wystarczy kliknąć w dany przycisk. Stąd otwiera mi się okno wyboru projektu i poprzez wybranie plusika mogę nazwać sobie ten projekt. Najlepiej jest używać nazwy projektu, która jest już na Bimsync. Stąd możemy wybrać serwer i wklejamy w tym miejscu właśnie adres, który skopiowaliśmy z platformy.
Jeżeli będziemy używać tego linku, czyli bcf.bimsync.com, będziemy mieli dostępny widok wszystkich projektów w danym serwerze. Więc jeśli jesteśmy osobą, która, czy menadżerem, który na przykład jest połączony z wieloma projektami, to wtedy jest tak naprawdę niepotrzebne, jeżeli chcemy się zająć tylko jednym projektem. Ale właśnie poprzez ten link, który wcześniej skopiowaliśmy, możemy dostać się tylko do konkretnego projektu, który nas interesuje. Klikamy Authenticate, czyli jakby sprawdzamy, czy jest aktywne połączenie. I teraz ukazują nam się projekty, które są połączone z danym serwerem. Aby zrozumieć nazewnictwo elementów Solibri, w tym wypadku projekty według Solibri są tak naprawdę pulpitami nawigacyjnymi dla uwag w BIMsyncu. Wybieramy interesujący nas projekt i synchronizujemy go. Synchronizacja trwa dosłownie kilka sekund i od razu można zauważyć, że uwaga, którą stworzyliśmy w BIMsyncu, pokazuje nam się w Solibri. Czyli Solibri, mamy to potwierdzenie, że jest już zsynchronizowane z naszym projektem. I jak widać w Live Issues Detail możemy podglądnąć dokładnie status tego zgłoszenia, które wcześniej ustaliliśmy. Więc mamy dostęp nie tylko do danych projektu, mamy dostęp do użytkowników, do statusu, określenia typu, kamienia milowego, czyli tego etapu. Załóżmy, że przeprowadziliśmy kolizję w naszym modelu, więc w Solibri możemy je zaimportować. Klikamy w przycisk Import Issues w Solibri i w oknie wybieramy jedną z opcji, czyli możemy wybrać From Selected Presentations, czyli z danego projektu, albo możemy to zrobić z zakładki From Checking Results, czyli wybieramy wtedy uwagi, które zostały zsynchronizowane, albo możemy wybrać opcję From Checking Results, którą wybierzemy w tym przypadku. I tutaj Solibri zapyta się nas o status, jakby wartość też tego zgłoszenia, tej uwagi, więc one muszą być zgodne, tak? Czyli w Solibri, skoro mamy open, to w tym momencie ta na serwerze wybieramy, że jest aktywna, żeby te wartości były odpowiadające sobie.
I teraz możemy zauważyć w oknie podglądu, że synchronizacja rozpoczęła się i w zaimportowane przez nas i wcześniej utworzone przez nas uwagi zostaną zaimportowane, zalinkowane do BIMSynca. Możemy teraz zobaczyć, że te inne uwagi zostają synchronizowane z naszym serwerem i możemy oczywiście je zedytować, tak? To jest workflow, którym łączymy obie platformy. Ponieważ jesteśmy już zalogowani, to się nie wydarzyło, więc normalnie przy pierwszym uruchomieniu Solibri otrzymalibyśmy okienko, które pozwoliłoby nam na zalogowanie się na nasze konto Bimsync. Czyli będziemy musieli zaakceptować połączenie pomiędzy dwoma aplikacjami. Teraz wróćmy z powrotem do naszej platformy. I jak widać, wszystkie uwagi, które zsynchronizowaliśmy, pojawiły się na platformie. Czyli tak jak wspominałem, dzieje się to wszystko w czasie rzeczywistym. I powiedzmy, że ta uwaga była dopisana do architekta, więc możemy wybrać odpowiednie obiekty i wyizolować je. Jak widać, w bardzo ładny, przejrzysty, graficzny sposób jesteśmy w stanie zauważyć, gdzie dany obiekt się znajduje, szczególnie pomocny przy bardzo dużych realizacjach albo przy drobnych detalach. Jedna rzecz w Solibri to powiedzmy, że zrobiliśmy jakieś sprawdzenia kolizji, jak tutaj na ekranie, czyli instalacja z meblem i chcielibyśmy teraz synchronizować to wszystko w drugą stronę. I jak widać, mamy dostęp do wszystkich danych zawartych na platformie Bimsync, czyli jesteśmy w stanie z Solibri tworzyć nowe uwagi, które znajdą się właśnie na platformie Bimsync. Określamy wszelkie potrzebne informacje. Możemy określić i do kogo oraz jakie tagi zostaną przypisane do danego zgłoszenia, co pozwala nam na bezproblemową komunikację pomiędzy dwoma aplikacjami. Możemy oczywiście wybrać odpowiednie komponenty, które się podświetlą. Możemy zaktualizować nasz snapshot, tak?
Zamykamy okno, wracamy do BCF Live View. Znów importujemy nasze issues, które stworzyliśmy i to automatycznie prześle znów nasze uwagi do synchronizacji na platformę. Jak widać, nie duplikujemy sobie żadnych zgłoszeń, żadnych uwag. Więc opcja jest taka, że albo wysyłamy nowe BCF-y, albo nie aktualizujemy uwag, które są identyczne. I wracając do BIMSynca, znów widzimy, że jest on zaktualizowany. Uwagi są dopisane do zespołu instalatorów. Zespół od razu otrzyma aktualizację. Więc powiedzmy teraz, że instalatorzy wprowadzili pewne zmiany i rozwiązali problemy w uwagach. Automatycznie, jeżeli wrócimy do Solibri, te dane zaktualizują się. Czyli tak jak mówiłem, wszystko dzieje się w czasie rzeczywistym i bez jakichkolwiek opóźnień. I teraz w Solibri możemy zaktualizować statusy danych kolizji i rozwiązać je. Oczywiście ta informacja po synchronizacji wróci na serwer Bimsync i będzie zaktualizowana. I właśnie w tak prosty sposób możemy połączyć wszystkich uczestników projektu do workflow między Bimsync a Solibri. I dzięki temu nie musimy martwić się o dodatkowe maile, w których będziemy dołączać zrzuty ekranu, czy też BCF-y, które będą gdzieś zagubione, bądź też w innych aplikacjach. Operujemy w jednej platformie, korzystając właśnie dzięki tym otwartym API, korzystamy z połączeń między aplikacjami i jesteśmy w stanie wykorzystywać naszą platformę Bimsync do synchronizacji wszelkich działań wokół modeli IFC i Bimsync. Jeśli mają Państwo jakiekolwiek pytania, oczywiście zachęcamy do napisania do nas pod kontakt@multibim.pl. Zapraszamy na naszą stronę internetową poświęconą oprogramowaniu Bimsync na www.multibim.pl/bimsync. Dodatkowo więcej webinarów i tutoriali Odnośnie platformy i połączeń z innymi aplikacjami znajdą Państwo na kanale YouTube Bimsync by Catenda. Na koniec chciałbym zaprosić na stronę producenta, czyli bimsync.com. Oczywiście, jeśli mają Państwo jakieś pytania lub uwagi, prosimy o kontakt z naszym działem technicznym i jeżeli potrzebują Państwo pomocy przy swoim projekcie, chętnie pomożemy w znalezieniu odpowiednich zasobów. Bardzo dziękuję za wspólny czas i do zobaczenia.